Hej, jesteście gotowi na kolejną lekcję z LingoClinic? Dziś przyjrzymy się fonogramowi I R. Ciężko mi powiedzieć ten fonogram w pojedynkę, więc od razu zacznijmy może od przykładów. Bird, third, girl, thirsty, skirt. Bird to ptak, third trzeci, girl to dziewczyna, thirsty to spragniony, a skirt to spódnica. Cel jest taki, że nie wymawiamy tego R wyraźnie. Literka R nie powinna tutaj być wyraźna. W wersji brytyjskiej ja go prawie w ogóle nie słyszę, ale w wersji amerykańskiej to już trochę bardziej słychać to R. Nie musimy popadać w obsesję i za bardzo się tym stresować, ale warto pamiętać, że to R nie jest super wyraźne. Świetnie, czas na przykłady. Przeczytajcie proszę te zdania, a potem posłuchajcie mnie. Ok, teraz moja kolej. A thirsty girl in a skirt. Sir was wearing a shirt with birds. Mam nadzieję, że teraz zapamiętacie, jak czytać ten fonogram. Dziękuję Wam ślicznie i do usłyszenia na następnej lekcji. Pa, pa!